Ej, masz dzisiaj humor, szeryf? Humor masz?
No, kurwa, bardzo dobry.
Jesteś chuj. Zapodaj, jak ktoś wita.
Ej, teściowa mnie wita!
Jesteś przechuj, stary, tylko tyle ci powiem.
Pa jak ty jedzenie, kurwa, trzymasz.
Ty masz tu frytki, stary.
No i chuj, do... Chuj z frytkami!
A oglądasz Teletubisie?
Hej, lecą gumisie!
Nie gumisie, tylko Teletubisie. A kiedy ostatni raz dupcyłeś?
Telewizor. Trzeba mieć telewizor.
Ej, kiedy ostatni raz dupcyłeś?
Wiesz co?
Nigdy. Prawiczek sobie.
W ogóle nie dupczyłem.
Jak to nie? To masz księży.
Idę, kurwa, chcesz księdza? To idź do księdza.
O jest kurczę dobry.
Co ty robisz z tymi frytkami, ziomek? Jedz.
Kupiłeś sobie frytki, a teraz gnieciesz.
Teraz będziesz na YouTubie.
Kupił?
Ej,
Został za darmo.
Dostał za darmo?
No.
za darmo zostałem.
Ja poszedłem, kupiłem dla mamy, nie?
Że chuj ty jesteś.
A ten kurwa widzisz. I powiem, ty jestem bliżej tu
Ile ty masz lat?
24.
napisać?
24?
Mhm.
To chuj przystojny jesteś.
Myślałem, że mnie tymi frytkami.
A masz jakieś dupy?
Ej, dobrze, że mi kurwy chuje zajebane chyciły. O, wow!
Kurwa, nie ma czasu.
Czasu nie ma?
Jest czas.
Nocny całodobowy. Jaki śmiech.
Masz
Ej, telegumiś.
rybkę?
<laughs>
Ty nie upierdol mnie tymi frytkami.
Wiesz co?
Szeryf. A szedłbyś na psa?
Jadę kurwa tam na Gullivera.
Szedłbyś na psa? Ej, szedłbyś na psa?
Na Gullivera bym jechał.
Ty następny, kurwa.
A na piesku też fajnie.
No, operator!
Asterix, Obelix kurwa lepszy.
Przez ile to można?